Siema, z tej strony Kapikx. Mam smutną dla was informację. Tak, wiem, że w tle nie ma oczywiście Pokémon Soul Silver, ale dochodząc do tej Soul Silver serii nie będzie jej. Zrobiłem sobie aktualizację na mój telefon Android 10. Wchodzę sobie na Pokémon Soul Silver, jakieś tam inne z tej gry Pokémon. Wchodzę i mi wyskakuje błąd. Ta aplikacja jest do starszej wersji telefonu. No nie, no nie da się. No niestety Pokémon Soul Silver nie będzie na tym kanale już. No chyba, że jakoś to naprawię, to wtedy się może pojawi, ale na razie jest odwołana ta seria. Kolejna seria, która się pojawi, to właśnie z gry, którą widzicie w tle. Czyli albo to będzie randomizer, albo zwykła gra. To możecie w komentarzach napisać, co będzie albo randomizer, albo no normalne. To jest odcinek taki informacyjny i możecie napisać, czy chcecie mieć intro, czy ma mieć intro, czy nie. To możecie tak samo napisać, to tylko od was zależy, czy będzie, czy nie. No i kolejna seria będzie właśnie z tej gry. W tym dniu się może pojawi jeszcze jeden odcinek, nie wiem, nie jestem pewien. Ja byłem Kapikx, to był film informacyjny. Nara i pa pa.